Siemaneczko, teraz sobie zagramy trochę w Minecrafta. To jest następny ten, następna część. Teraz nie mam pomysłu w ogóle, mi się długo nie było tej serii w ogóle. W ogóle dawno Minecraft nie grałem, to jest chyba pierwszy raz od kilku miesięcy. Sobie zbierzmy teraz jakieś te, jak to się nazywało. No to na jedzenie, żeby chleb dostać. Zbierzemy sobie i później wrócimy do naszego starego domu. Bo tutaj żeśmy chyba w poprzednim odcinku, z tego co pamiętam, budowali dom. Z tego co pamiętam. To było ostatnio. I teraz właśnie chyba przeprowadzałem wtedy po tym domu. Teraz musimy... W ogóle było tyle tych, nie wiem jak to się nazywali, osadników. Teraz w ogóle nie ma ani jednego prawie. Widzicie, nie wiem, z 5 będzie maksymalnie. Coś tu jest? Nie ma. Dobra, idziemy teraz do naszego miasta. O, damy, dobra. Git. Dobra, teraz idziemy do naszego miasteczka ojczystego, czy jakoś tak się mówiło. Bum. W ogóle za niedługo walentynki, więc już jest piosenka nagrana, skończona. Tylko po prostu dam ją 14 lutego i będzie z głowy. I tyle. Bo teraz gdzie to się szło do tego miasteczka? To ja nie wiem. Coś tutaj szło, nie? Dobra. Git, dobra, idziemy. To się, nie wiem, się zgubiłem, coś czuję. Albo nie wiem, gdzie jesteśmy. Chyba. I tutaj gdzieś powinno być nasze miasto. Co jest? Gdzie to jest? Nie wiem, czekajcie, ja muszę... Nie czaję tego. Gdzie to może być? Dobra, to gdzieś... Gdzie to mogłoby być? To jest tutaj? To nie, to... To. To, pamiętam. To mieliśmy jeszcze dwa pokoje, z tego co się orientuję. Dobra. Pamiętam, że coś do jednego pokoju się chodziło tutaj. Tutaj to była chyba telewizja, to było... Tutaj, no, bo tutaj się był basen, pamiętam.
Tutaj był pokój. I tutaj, a tutaj łazienka. Pamiętam. Git. To takie malutkie mieszkanko tutaj. Tutaj mamy główne, tutaj się można umyć w sumie. Ale nie ma sensu się teraz myć. Gdzieś tutaj, gdzieś tutaj? Nie, tutaj. Tutaj był właśnie, pamiętam, drugi pokój. Bo jeden był gościnny, tamten, co byliśmy przed chwilą. A tu był mój prywatny. No ja to tam. Dobra. Tutaj był pokój. Tutaj sala gamingowa. A tutaj było... Czegoś mi tu brakuje. Dobra. O, szafa w ogóle. Powinien być pokój tutaj, ale nic się nie zmieściło. Tutaj bym mógł dać, ale wtedy by nie było przejścia tutaj. No pamiętam, nie pamiętam. Dobra, tutaj zobaczmy, co się tutaj dzieje wokół. Co tu było? Nic ciekawego w zasadzie. Dobra. Potrzebuję trochę. Tutaj mamy coś zebrać? Kurczę, jeszcze trochę brakuje. Co to jest za miejsce? Aha, to jest tutaj, wiem. Dobra. Trochę, dużo brakuje. Dobra. Zobaczmy, co się dzieje tutaj wokół w ogóle.
Dobra, wracam teraz do naszego miasteczka. I od rana idziemy... I z rana idziemy na pustynię odpoczywać. Dobra. Dobra. Zmienimy się. Git. Dobra. Dobra. Możemy teraz iść...
Git. To sobie będziemy się spali. Dobra. Teraz idziemy. Teraz co możemy zrobić? Jak? On zginął czy nie? O kurczę. Dobra, jedzenie jakieś potrzebujemy chyba. Nie mamy jedzenia? To dziwne. Jedzenie może mamy tutaj. Dobra. Jakie mam info? Zrobimy tak. Git, mamy 8 bochenków chleba. Git, mamy jakieś drzwi jeszcze? Dobra, mamy tutaj też... Nie, mamy drzwi już. Dobra, git, mamy drzwi, to się użyje tutaj. Git. Resztę muszę schować te drzwi, po co mi? Dobra, git, teraz idziemy, musimy iść na tą pustynię. Nie. Co to jest? Nie wchodź. Nie wchodzić? Aha. Zamknij się to miało być czy coś może. Dobra, teraz. Musimy iść tam pójdziemy. Zobaczymy, coś tam dzieje na plaży. Może coś ciekawego znajdziemy. Chociaż nie liczyłbym na to. I tyle. Dobra. Zobaczymy ciekawe, czy coś będzie ciekawego. No. Dobra. Dobra. Musimy to się... Tu nic chyba ciekawego nie ma. Dobra, teraz co jeszcze? Coś, o, tu mamy jakąś jaskinię. Dobra. Ciekawe, czy coś będzie w tej jaskini ciekawego. O ile się tu nie zginiemy w tej jaskini. Tu nic nie ma ciekawego, przynajmniej nie widzę. A, to jest ślepa. Okej. Pasuje mi. Dobra, musimy... Ty, to było żelazo. No ja nie mam kilofa ani nic. Nie pomyślałem nad tym. Dobra, gdzie to się wychodzi? Tutaj?
No nie, no. No i znowu się zgubiliśmy, co mnie to nie dziwi. No. Interesujące. Dobra. Dobra. Dobra, musimy jakoś tam na górę się dostać. Dobra. Jakoś przeżyjemy to, chyba. Albo nie. Dobra, teraz musimy jakoś się wydostać. O, wydostaliśmy się. No to teraz nie ma planu, musimy się wydostać z tego mini labiryntu. Co to było? Kurczę, aby mnie nie znalazł. No i mnie zobaczył, super. No bo to nie było mało, bo nie zdążyłem zobaczyć, czy to jest duży czy mały zombie, ale chyba duży. Dobra. Nie widzi mnie chyba już. Serio? To się pytał o zdanie, śmieciu. Wyjazd mi stąd. Mamy serduszko. Co by się nie działo, to zginiemy. Mówiłem. Dobra. Nie będę kontynuował. Może mogę się jeszcze podpalić, nie wiem po co. Więc ja bym kończył ten odcinek. Widzimy się za niedługo.